W tym odcinku rozprawimy się z quizem z lektury Władca Lewawu autorstwa Doroty Terakowskiej. Oczywiście mam nadzieję, że widziałeś lub widziałaś już dwa poprzednie filmiki ze streszczeniem i opracowaniem, a jeśli nie, to gorąco zachęcam do ich obejrzenia, nim zaczniemy rozwiązywać quiz. Przed nami dwadzieścia pytań, a niektóre z nich są trudne. Po każdym pytaniu będę robił krótką przerwę, ale niektóre z nich z pewnością wymagają więcej czasu na zastanowienie. Dlatego po prostu polecam zatrzymać filmik i pomyśleć nad odpowiedzią. Jedziemy. jeden. Ile lat ma główny bohater? A. dziesięć, B. jedenaście, C. dwanaście, D. trzynaście. Bartek, bo przecież o niego tu chodzi, ma trzynaście lat. Odpowiedź D jest prawidłowa. dwa. Dlaczego Bartek uciekał z domu dziecka? A. Z nudów. B. Był prześladowany. C. Szukał mamy. D. Szukał skarbu. Chłopiec, mając zaledwie cztery lata, trafił do domu dziecka w Krakowie. Od swoich wychowawców dowiedział się, że jego rodzice zaginęli w tajemniczych okolicznościach, ale sam nigdy nie uwierzył w tę wersję wydarzeń. W domu dziecka Bartkowi nie działa się krzywda, ale chłopiec bardzo tęsknił za swoimi rodzicami. Dlatego regularnie uciekał i najczęściej odwiedzał kamienicę przy ulicy Skałecznej, gdzie, jak wydaje mu się, mieszkali jego rodzice. Chłopiec uciekał, ponieważ szukał mamy. Odpowiedź C. trzy. Kto jest narratorem w powieści? A. Kobieta mieszkająca przy ulicy Skałecznej. B. Mama Bartka. C. Bartek. D. Lorak. Narratorem w powieści jest kobieta mieszkająca przy ulicy Skałecznej. Bartek, uciekając z domu dziecka, często trafiał na ulicę Skałeczną, ponieważ wydawało mu się, że tam mieszkali jego rodzice. Chłopiec zaprzyjaźnił się z kobietą i opowiadał jej o swoich przygodach. cztery. Bartek na swoje imieniny otrzymał od narratorki prezent. Jaki? A. Książkę. B. Finkę. C. Brelok. D. Plecak. Bartek od narratorki na swoje imieniny otrzymał nóż harcerski Finkę. Przydała ona mu się w sytuacji, gdy znalazł się w pajęczynie. pięć. Jak nazywa się lekarstwo, które może uratować życie po ugryzieniu przez pajęczaka? A. Agbab. B. Asilem. C. Awrat. D. Apil.
Pajęczaki żywiły się krwią Alian, którzy po ukąszeniu zapadali w długi sen, trwający ponad dwa tygodnie. Potem przychodziła śmierć z wycieńczenia. Istniało lekarstwo Agbab, które przyłożone na miejsce ukąszenia skracało sen o połowę i dawało szansę na uratowanie ofiary. Rosło ono jedynie w pobliżu Lewawu, gdzie roiło się od pajęczaków i było bardzo niebezpiecznie. sześć. Co jest cechą charakterystyczną Wokarku? Dwie odpowiedzi są prawidłowe. A. Nazwy nadawane na wspak. B. Czyste środowisko. C. Zanieczyszczone środowisko. D. Latające samochody. E. Huczne uczty i nocne przyjęcia. Cechą charakterystyczną Wokarku było to, że imiona, nazwy ulic czy miejsc nadawane były na wspak i dlatego Kraków to Wokark, Wawel to Lewaw, a imię Bartka w języku Alian to Ketrap. W Wokarku nie istniały samochody, a fabryki znajdowały się poza granicami miasta. Alianie bardzo dbali o środowisko. Wisła była zdumiewająco przejrzysta, a czyste powietrze niczym nie przypominało bardzo zanieczyszczonego odpadami przemysłowymi powietrza krakowskiego. Dodam tylko, że Alianie dbali o zdrowie, dobrze się odżywiali, nie palili papierosów i nie pili alkoholu. Alianie podczas rządów nienazwanego mieli zakaz wychodzenia z domu nocą, więc nie mogło być mowy o jakichkolwiek nocnych przyjęciach. Mali ludzie zamykali się w swoich domach, gdyż miasto nocami było oblężone przez pajęczaki. siedem. Kto jest sąsiadem Loraka? A. Łewap, B. Kelew, C. Roza, D. Keram. Sąsiadem Loraka był Łewap, odpowiedź A jest prawidłowa. Łewap musiał wraz z nowonarodzonym dzieckiem udać się w nocy pod bramy Lewawu. Był przerażony wizją wędrówki wśród stada groźnych pajęczaków. Szczęśliwie dla niego Bartek towarzyszył mu w tej drodze. Mężczyzna był tak przerażony, że idąc w stronę Lewawu, to Bartek niósł jego dziecko, ponieważ trzęsący się Łewap mógłby je upuścić. osiem. Lorak razem z żoną Anną oraz dziećmi mieszka przy ulicy A. Uausif, B. Uałax, C. Ualnop, D. Uauim. To było jedno z trudniejszych pytań. Lorak razem z żoną Anną, synem Bukajem i córką Atram mieszkał przy ulicy Uausif. Odpowiedź A. dziewięć. Nienazwany zapytał Łewapa. A. Kim jest Bartek? B. O plany na przyszłość. C. O zdrowie żony. D. Czy ktoś z jego przyjaciół spiskuje przeciwko władzy?
Nienazwany zapytał Łewapa, czy ktoś z jego sąsiadów lub przyjaciół spiskuje przeciwko władzy. Mężczyzna, obawiając się o życie swojej rodziny, chciał donieść na swojego sąsiada Loraka, ale w porę przerwał mu przytomny Bartek, mówiąc, że w całym Wokarku nikt nie buntuje się przeciw nienazwanemu. dziesięć. Jak nazywa się siostra Ketraba? A. Anna, B. Aloj, C. Ewa, D. Atram. Siostra Ketraba ma na imię Aloj. Odpowiedź B jest prawidłowa. Anna była żoną Loraka, Atram to była córka Loraka, natomiast Ewa to postać wymyślona przeze mnie na potrzeby tego pytania. jedenaście. Jedyne bezpieczne miejsce, gdzie nienazwany nie podsłuchuje Alian, to A. Dom Loraka, B. Sala zbudowana z chleba i soli, C. Bulwary, D. Nie ma takiego miejsca w Wokarku. Nienazwany mógł podsłuchiwać Alian i kontrolować ich myśli. Jedynym bezpiecznym miejscem była komnata zbudowana z chleba i soli, gdzie nie docierała moc nienazwanego. Niestety w pomieszczeniu nie było stałego dopływu tlenu, dlatego nie można było przebywać w nim długo. dwanaście. Na jakiej podstawie wybierani są członkowie Rady Mędrców? A. Wieku, B. Inteligencji, C. Pochodzenia, D. Majątku. Rada Mędrców składa się z dziesięciu osób, które wybierane były przez komputer na podstawie inteligencji. Odpowiedź B jest prawidłowa. trzynaście. Najmłodsza członkini Rady Mędrców to A. Jedynka, B. Piątka, C. Dziesiątka, D. Jedenastka. Mędrców było dziesięciu i każdy z nich miał przydzielony numer. Najstarszy miał numer pierwszy, a najmłodsza piętnastoletnia dziewczyna numer dziesiąty. Dziesiątka była najwybitniejszym logikiem w całym Wokarku. czternaście. Mędrcy zgodzili się pomóc Bartkowi w walce z pajęczakami pod warunkiem, że chłopiec A. Nie będzie zabijał stworów, B. Zabije wszystkie pajęczaki tak, aby nie mogły się mścić, C. Zapłaci im, D. Zostanie w Wokarku.
Mędrcy zgodzili się pomóc chłopcu, ale pod warunkiem, że ten nie będzie zabijał groźnych istot, bo w ten sposób utraciłby przyjaźń wszystkich Alian. piętnaście. Bartek znalazł sposób na pajęczaki. Jaki? A. Gaz usypiający. B. Pułapki. C. Elektryczny pasterz. D. Odstraszający dźwięk. Bartek wpadł na pomysł, aby odgrodzić Wokark od Lewawu za pomocą drucianej siatki, do której podłączony będzie prąd elektryczny. Napięcie będzie niewielkie, pajęczaki dotykając siatki będą czuły dyskomfort, ale nie będą od tego ginąć. Zanim Bartek wdrożył ten plan w życie, to wcześniej wykonał eksperyment przy domu Loraka. To rozwiązanie nazywane jest elektrycznym pasterzem i główny bohater widział je, gdy był na wycieczce na wsi razem z kolegami z domu dziecka. szesnaście. Rada mędrców chciała wynagrodzić Bartka za pomoc. Chłopiec zażartował, że chciałby dostać A. Rower, B. Komputer, C. Zegarek, D. Dżinsy z Peweksu. Prawidłowa odpowiedź to D. Bartek zażartował, że chciałby dżinsy z Peweksu i chociaż ta odpowiedź dzisiaj może wydawać się śmieszna, to przypomnę, że akcja książki rozgrywa się w czasach komuny P R L u. Wówczas dżinsy były pewnym symbolem wolności, może nawet pokoleniowego buntu, z pewnością jednak nie były łatwo dostępne. Trzeba było mieć dolary, aby można było je kupić w specjalnych sklepach zwanych Peweksami. siedemnaście. Bartek ma na swoim czole bliznę w kształcie A. Błyskawicy, B. Gwiazdki, C. Trójkąta, D. Litery N. Bartek, a właściwie Ketrap, miał bliznę w kształcie gwiazdki. W ten sposób naznaczył go nienazwany. osiemnaście. Nienazwany przybył do Wokarku jako sympatyczny staruszek, który szukał schronienia. Początkowo pracował jako A. Nauczyciel, B. Historyk, C. Mędrzec, D. Ogrodnik. Do bram Lewawu, gdzie wówczas siedzibę miała Rada Mędrców, przybył skromny, miły staruszek, który szukał schronienia. Gościnni Alianie oczywiście przyjęli go i staruszek zaczął pracę jako ogrodnik. Odpowiedź D jest prawidłowa. dziewiętnaście. Dlaczego nienazwany kazał przenieść syna Kelefa do Krakowa? A. Wysłał go tam w charakterze szpiega. B. Chciał, aby poznawał świat. C. Nie był w stanie odebrać gniewu z chłopca. D. Przez przypadek.
Czarnoksiężnik zawsze odbierał nowonarodzonym dzieciom cechy, które mogłyby mu zagrozić, ale gdy Ajram i Kelew przynieśli pod bramy Lewawu Ketraba, nienazwany po raz pierwszy nie był w stanie tego uczynić. W tym dziecku było tyle gniewu i nienawiści, że poczuł się bezradny. Myślał nawet o zabiciu dziecka, ale sam nie umiał zabijać, dlatego wysługiwał się pajęczakami. Te groźne stwory również nie mogły zabić Ketraba, bowiem się go bały. Dlatego nienazwany nakazał, aby pewnego dnia pajęczaki uprowadziły Ketraba i przeniosły go do drugiego wszechświata, tego, w którym znajdował się Kraków. I ostatnie dwudzieste pytanie. Nienazwany, uciekając z Lewawu, przybrał postać A. Staruszka, B. Nietoperza, C. Kruka, D. Pajęczaka. Nienazwany, gdy już był pewny swojej przegranej, to zmienił się w nietoperza i uciekł z Lewawu. Odpowiedź B jest prawidłowa. Okej, w ten sposób dobrnęliśmy już do końca. Daj znać w komentarzu, jak ci poszło.